Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w sprawie klasyfikacji budżetowej. Minęła godzina 9, w związku z tym możemy powoli zaczynać nasze dzisiejsze spotkanie. Nazywam się Magdalena Grotkiewicz, na co dzień jestem redaktorem naczelnym dwutygodnika Rachunkowość Budżetowa. Natomiast dzisiaj mam ogromną przyjemność spotkać się z Państwem i porozmawiać sobie właśnie na temat klasyfikacji budżetowej. Ta klasyfikacja budżetowa jest takim tematem, który od wielu, wielu lat przecież funkcjonuje w naszym sektorze. Księgowe z naszego sektora od wielu lat tutaj zmagają się z paragrafami, z rozdziałami i cały czas jednak ta klasyfikacja generuje mnóstwo pytań, mnóstwo problemów, wątpliwości. W związku z tym ten dzisiejszy temat, tak? Sprawdź, czy robisz to dobrze. Będziemy sobie rozmawiać zarówno o zmianach, które ustawodawca w lipcu wprowadził do rozporządzenia o klasyfikacji, ale także wybrałam dla Was takie najczęściej pojawiające się pytania, wątpliwości, problemy, zarówno z załącznika 3, czyli tego dochodowego, jak i z załącznika numer 4, czyli tego dotyczącego wydatków. Jeżeli chodzi o wydatki, będziemy sobie mówić na pewno dużo więcej niż o dochodach, bo z praktyki, ze spotkań z Wami wiem, że jednak te wydatki sprawiają Wam dużo, dużo więcej problemów. Jeżeli chodzi o taką techniczną część naszego spotkania, to jesteśmy umówieni do godziny 15. Około godziny 10:30 zrobimy sobie pierwszą taką dłuższą przerwę, żeby przetrawić to wszystko, o czym sobie do tej 10:30 powiemy. Mam nadzieję, że w międzyczasie pojawią Wam się jakieś problemy, wątpliwości i będziemy sobie mogli na nie odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o zadawanie pytań, to bardzo proszę zadawajcie je w trakcie, kiedy ja mówię. Ja tutaj będę widziała te pytania i na bieżąco będę starała się na nie odpowiedzieć. Gdyby jednak się okazało, że później po fakcie przyjdą Wam do głowy jakieś pytania, problemy, to również na koniec zrobimy sobie taką sesję pytań i odpowiedzi, gdzie to wszystko, na co nie zdążę odpowiedzieć w trakcie naszego spotkania, na koniec tutaj postaram się odpowiedzieć. Także bardzo Was proszę, zadawajcie pytania na bieżąco, bo ja wychodzę z założenia, że możemy później nie odtworzyć tego klimatu i nie przypomnicie sobie, o co tak naprawdę chcieliśmy zapytać. Dlatego raz jeszcze proszę o zadawanie tych pytań w trakcie naszego spotkania. Jeżeli chodzi o plan spotkania, to na pierwszą część zaplanowałam omówienie tych zmian w klasyfikacji budżetowej, które nasz ustawodawca wprowadził rozporządzeniem nowelizującym właśnie klasyfikację budżetową Zapisy tego rozporządzenia weszły w życie z końcóweczką lipca, natomiast nasz ustawodawca wprowadził taki zabieg, że część z tych przepisów weszła niby z końcówką lipca, ale z mocą obowiązującą od 1 stycznia 2021. Niektóre z tych zapisów weszły w życie z 1 lipca 2021, a jeszcze trzecia grupa znowelizowanych zapisów wejdzie w życie dopiero od stycznia 2022. To, że one wejdą w życie od stycznia 2022, to nie oznacza, że możemy się nimi jeszcze teraz na początku listopada nie przejmować. Tak naprawdę musicie już uwzględnić te zapisy nowelizujące rozporządzenie o klasyfikacji budżetowej już teraz, tworząc swoje plany finansowe, uchwały budżetowe. Dlatego myślę, że jest to doskonały moment, a tak naprawdę ostatni dzwonek na to, żeby zapoznać się właśnie z tymi zmianami. W związku z tym od nich sobie zaczniemy. Ja przygotowałam przegląd wszystkich zmian, które zaserwował nam nasz ustawodawca, dlatego że mnogość jednostek, z którymi mam na co dzień prowadząc szkolenia do czynienia, wskazuje na to, że to, co wydaje nam się w pierwszej chwili, ojejku, to dla nikogo pewnie nie będzie istotne, w drugiej, trzeciej chwili okazuje się, że są z nami jednak jednostki, dla których te zmiany, akurat te będą niezwykle istotnymi. Dlatego pozwoliłam sobie na to, żeby zrobić przegląd przez wszystkie zmiany, które nasz ustawodawca wprowadził. Następnie opowiemy sobie też o tym, co weszło w życie, jeżeli chodzi o nowelizację rozporządzenia. Wejdzie tak naprawdę od 1 stycznia 2022, ale już teraz, widząc po tym, co dzieje się na forach internetowych, spędza Wam sen z powiek. Mówię tutaj o SMUP-ie w skrócie, tak? Czyli o tym systemie monitorowania usług publicznych. O tym będziemy sobie też dzisiaj troszeczkę mówić. Tutaj nasze ministerstwo wraz z Głównym Urzędem Statystycznym przygotowali pewnego rodzaju wyjaśnienia do tego, w jaki sposób należy się do tego SMUP-u przygotować, jeżeli chodzi o klasyfikację budżetową. I tutaj w moich materiałach również pytania i odpowiedzi na te pytania będą zamieszczone. Omówimy sobie to na stanowisko właśnie GUS-u i Ministerstwa Finansów. Kolejna część to już będą właśnie te problemy i najczęściej występujące pytania, jeżeli chodzi o tą naszą klasyfikację budżetową. Tak jak powiedziałam, opowiemy sobie zarówno o dochodach, jak i o wydatkach. Jeżeli już mamy ten wstęp, wiecie, o czym będziemy mówić, wiecie, w jakich godzinach będziemy mówić, no to możemy przejść już do merytorycznej części naszego dzisiejszego spotkania.
Podstawowym aktem prawnym, jeżeli w ogóle mówimy o klasyfikacji budżetowej, to jest przytoczone tutaj przeze mnie rozporządzenie ministra finansów z 2 marca 2010 roku w sprawie szczegółowej klasyfikacji dochodów, wydatków, przychodów i rozchodów oraz środków pochodzących ze źródeł zagranicznych. Jest to rozporządzenie, jak widzicie, z 2010 roku, czyli wprowadzone tuż po wprowadzeniu nowej ustawy o finansach publicznych, tak? Bo przypominam, że ustawa o finansach publicznych, ta nowa, to jest ustawa z 27 sierpnia 2009 roku, więc tak jak widzicie, jest to akt wprowadzony świeżutko po wprowadzeniu nowej ustawy o finansach publicznych. Wszystkie rozporządzenia albo ogromna większość tych ważniejszych dla nas rozporządzeń, które są wydawane na podstawie ustawy o finansach publicznych, zdążyła już być wydana po raz kolejny. Mówię tutaj o rozporządzeniu w sprawie rachunkowości oraz planów kont, mówię tutaj o sprawozdawczości budżetowej, mówię o sprawozdawczości w zakresie operacji finansowych. Wszystkie te rozporządzenia wiecie doskonale, że ustawodawca już znowelizował wiele razy i one po raz nowe te rozporządzenia teraz zostały wydane w ubiegłym roku czy 2 lata temu. Jeżeli chodzi o klasyfikację budżetową, nic takiego się nie zadziało. Mamy to rozporządzenie obowiązujące już 11 lat z bardzo licznymi zmianami. Nie wiem, czy nie przesadzę, jak powiem, że jest to jedno z najczęściej nowelizowanych rozporządzeń, które dotyczy tak bardzo blisko księgowych naszego sektora. Pamiętajcie proszę, że tutaj ten publikator, który jest zaznaczony, nie jest już zbyt aktualny, tak? Więc gdybyście chciały korzystać z bieżącego wydania i mieć pewność, że korzystam naprawdę z aktualnej wersji rozporządzenia, no to zapraszam właśnie do korzystania z tych aktów jednolitych, ujednolicanych, czy przez redakcję rachunkowości budżetowej, czy w zasobach Inforlexa na pewno jest ujednolicony tekst i dopiero wtedy mamy pewność, że korzystamy z bieżącej wersji aktu prawnego. Tutaj wpisując w Dziennik Ustaw 2014 pozycję 1053, bardzo uważajcie, bo tych zmian naprawdę było bardzo, bardzo dużo. No i jak już jesteśmy przy tych zmianach, no to opowiemy sobie o tej ostatniej zmianie, tak? O tym wspominałam już od początku naszego dzisiejszego spotkania. To jest nowelizacja rozporządzenia z 26 lipca 2021 roku, która zmienia właśnie rozporządzenie w sprawie szczegółowej klasyfikacji dochodów, wydatków, przychodów i rozchodów oraz środków pochodzących ze źródeł zagranicznych. Tutaj macie zaznaczony publikator, czyli Dziennik Ustaw z 2021 roku, pozycja 1382. To jest to miejsce, gdzie możecie bieżącą treść tego aktu znaleźć, ale tylko pamiętajcie proszę, zmieniającego to nasze rozporządzenie. Tam nie szukajcie rozporządzenia o klasyfikacji w całości. To dotyczy tylko tych zmian, które tutaj od 27 lipca zostały wprowadzone w życie.
Rozporządzenie z 26 lipca, zapis wynikający z rozporządzenia, że wchodzi w życie dzień po dniu ogłoszenia. Także z końcóweczką lipca to rozporządzenie nam weszło w życie. Tak jak powiedziałam, opowiemy sobie o wszystkich zmianach, które to rozporządzenie nam wprowadziło. Ja przygotowałam to w takim systemie tabelarycznym. Po lewej stronie będziecie mieć kolumnę, w której zaznaczyłam, co zmieniono, dodano bądź usunięto. W prawej kolumnie termin, kiedy dana zmiana wchodzi w życie. I tutaj w tej najszerszej środkowej już ta właściwa treść zmiany jest przeze mnie przygotowana. W niektórych przypadkach opatrzona moim komentarzem, tak żeby tutaj wiadomo było, z czego ta konkretna zmiana wynika. Więc jeżeli już możemy przejść do takiej merytorycznej, zasadniczej części naszego spotkania, no to zaczniemy sobie od zmian, które zostały wprowadzone w załączniku numer 2, czyli w tej naszej klasyfikacji rozdziałów. Zmieniono brzmienie rozdziału 503 Działalność Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Zmiana ta nastąpiła w związku z wejściem w życie z dniem 23 lutego 2021 roku ustawy o rezerwach strategicznych. Zgodnie z tą ustawą Agencja Rezerw Materiałowych stała się po prostu Rządową Agencją Rezerw Strategicznych. No i tutaj nasi rządzący, doprecyzowując, dostosowując i ujednolicając zapisy ustawy do zapisów rozporządzenia, postanowili, że trzeba tutaj brzmienie tego rozdziału dostosować do tej ustawy. Identyczny cel przyświecał naszym rządzącym przy zmianie rozdziału 618, czyli działalność Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Tutaj zmiana nazwy tego rozdziału ma bezpośredni związek z wejściem w życie ustawy z 19 listopada 2020 roku o zmianie ustawy o Funduszu Dróg Samorządowych oraz niektórych innych ustaw. Ustawa ta, o której tutaj mówię, zmieniła nazwę dotychczasowego Funduszu Dróg Samorządowych na Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. No i tutaj, tak jak powiedziałam chwilę wcześniej, należało dostosować po prostu zapisy do tego, co się zadziało, jeżeli chodzi o ustawę. I dokładnie ten sam cel przyświecał ustawodawcy, jeżeli chodzi o zmianę brzmienia rozdziału 721, czyli te społeczne inicjatywy mieszkaniowe. Tutaj zmiana nazwy tego rozdziału ma związek po prostu z wejściem w życie z dniem 19 stycznia przepisów ustawy o zmianie niektórych ustaw wspierających rozwój mieszkalnictwa. Zgodnie z zapisami tej ustawy Nazwa Towarzystwa Budownictwa Społecznego, czyli te nasze TBS-y, które tak doskonale znamy już od lat, została zastąpiona przez nazwę Społeczne Inicjatywy Mieszkaniowe. I od tej pory tutaj też od 1 stycznia 2022 nasz ustawodawca zdecydował, że wszyscy ci, którzy korzystają z tego rozdziału 721 do ewidencjonowania zdarzeń gospodarczych w swojej jednostce, powinni tutaj zmienić nazwę tego właśnie rozdziału. Kolejne zmiany, o których tutaj bym chciała powiedzieć, to są zmiany brzmienia rozdziału 756.02 oraz 756.03. Tutaj odpowiednio brzmienie tego rozdziału to będzie wpłaty z tytułu zysku Narodowego Banku Polskiego i wpłaty od Banku Gospodarstwa Krajowego oraz wpływy z podatku dochodowego od osób prawnych i innych jednostek organizacyjnych. Zmiana nazwy tych rozdziałów, czyli 756.02 oraz 756.03, jest wynikiem odejścia od podziału podatku dochodowego od osób prawnych, czyli tego naszego CIT-u, pobieranego od instytucji finansowych oraz pozostałych podmiotów. Z uzasadnienia do projektu nowelizacji rozporządzenia o klasyfikacji budżetowej wynika, że ta dotychczas stosowana definicja sektora różni się po prostu od podejścia przyjmowanego przez Narodowy Bank Polski oraz przez instytucje międzynarodowe, co ograniczało porównywalność wyników tych potencjalnych analiz przeprowadzonych z wykorzystaniem tych danych. I z uwagi na niską wartość informacyjną, tego podziału, który obowiązywał do tej pory, zdecydowano się właśnie na tą zmianę brzmienia tutaj tych rozdziałów, tylko dlatego, żeby osoby, które dokonują analiz, które później podejmują pewne decyzje na podstawie analiz, danych, które tutaj w tych rozdziałach są wykazywane, tak żeby te osoby miały lepszy zakres danych, żeby ta analiza była pełniejsza i dokładniejsza. Tak? W związku z tym w wyniku tej zmiany, o której tutaj mówię, wpływy z podatku dochodowego od banków i pozostałych instytucji finansowych będą teraz od 1 stycznia 2022 roku ujmowane w rozdziale 756.03. Tak jak powiedziałam, część rozdziałów została zmieniona, część została dodana, niektóre z nich zostały po prostu uchylone, usunięte. I teraz przejdziemy do tej części w załączniku numer 2, tam gdzie rozdziały pojawiają nam się od 1 stycznia 2022 roku.
Mówię tutaj między innymi o rozdziale 01043 oraz o rozdziale 01044, czyli odpowiednio o infrastrukturze wodociągowej wsi oraz infrastrukturze sanitacyjnej wsi. Będziemy później mówić o uchylonych rozdziałach, to tam zobaczycie, że usunięto, uchylono rozdział 010.10, tak? Rozdział, który był właśnie poświęcony infrastrukturze wodociągowej i sanitacyjnej wsi. Te dwa elementy były tutaj ze sobą połączone. Teraz od stycznia przyszłego roku nasi rządzący postanowili, aby rozdzielić te dwa rozdziały właśnie tutaj oddzielnie na tą infrastrukturę wodociągową wsi oraz na infrastrukturę sanitacyjną wsi i odpowiednio, przypominam, będą to rozdziały 01043 oraz 01044. Więc wszyscy ci, którzy są tutaj dzisiaj z nami i macie u siebie, stosujecie rozdział 010.10 teraz jeszcze w tym roku, pamiętajcie proszę, aby od przyszłego roku rozdzielić to tutaj na te dwa rozdziały, które w tych pierwszych dwóch wersach tego slajdu są zamieszczone. I kolejne cztery nowe rozdziały, które zostały tutaj dodane, a właściwie pojawią się dopiero od stycznia 2022 roku, to są rozdziały troszeczkę można je tak ogólnie nazwać transportowe, tak? Bardzo, bardzo ogólnie i tak umownie sobie to nazywamy. Zobaczcie, że rozdział 619 to jest płatne parkowanie, tak? Czyli tutaj wrzucamy, mówiąc potocznie, wszystko to, co będzie dotyczyło u nas tych zdarzeń gospodarczych związanych właśnie z systemami płatnego parkowania. Następnie ustawodawca wprowadza nam rozdział 620, czyli funkcjonowanie przystanków komunikacyjnych. I tutaj dodano objaśnienia do załącznika numer 2 i z objaśnień tych wynika nam, że rozdział ten obejmuje dochody i wydatki z tytułu funkcjonowania zarządzanych przez jednostkę samorządu terytorialnego przystanków komunikacyjnych, o których jest mowa tutaj w ustawie z 16 grudnia 2010 roku o publicznym transporcie zbiorowym. Analogicznie dodano rozdział 621, funkcjonowanie dworców i węzłów przesiadkowych. No i tutaj ustawodawca również dodał nam objaśnienia i zgodnie z tymi objaśnieniami rozdział ten obejmuje dochody i wydatki z tytułu funkcjonowania zarządzanych przez jednostkę samorządu terytorialnego dworców i zintegrowanych węzłów przesiadkowych, o których mowa w artykule 4 ustawy o publicznym transporcie zbiorowym. Czyli widzicie tutaj, że ustawodawca jasno nam wskazał, które elementy, które zdarzenia gospodarcze występujące w naszej jednostce, do którego z tych dwóch rozdziałów przyporządkować. Tak? Oddzielamy sobie przystanki komunikacyjne i wszystkie te dochody i wydatki związane z funkcjonowaniem, z zarządzaniem tymi przystankami komunikacyjnymi oraz oddzielnie ustawodawca zdecydował, że wydzieli nam miejsce, gdzie będziemy mogli ewidencjonować sobie dochody i wydatki związane z funkcjonowaniem dworców i węzłów przesiadkowych. Nie pominął także nasz ustawodawca naszego systemu rowerów publicznych. Tak? W coraz większej liczbie miast, gmin, powiatów te systemy rowerów publicznych funkcjonują. Jest to niezwykle powszechne zjawisko już teraz. Kiedy jeździ się po naszym kraju, to właściwie widać w każdym mieście, że ten system rowerów publicznych funkcjonuje. W związku z tym tutaj ustawodawca także wydzielił oddzielny rozdział 622, w którym to, jak z samej nazwy wynika, zdecydował, żebyśmy wrzucali tutaj wszystko, co wiąże się z funkcjonowaniem tych systemów, tak? Czyli wszystko, co wiąże nam się z utrzymaniem tych naszych systemów rowerów publicznych, mamy do tego wydzielony tutaj oddzielnie ten rozdział 622. Pomimo że widzicie z prawej kolumny wynika, że jest to termin wejścia w życie 1 stycznia 2022, ale tak jak powiedziałam już teraz, tworząc swoje uchwały budżetowe, pamiętajcie o tym, żeby tam, gdzie jest taka konieczność, uwzględnić tutaj właśnie te rozdziały wskazane przez naszego ustawodawcę. Co jeszcze tutaj dodano, jeżeli chodzi o rozdział drugi, czyli te nasze rozdziały? Pojawił nam się nowy rozdział 707, w którym to zgodnie z wolą naszego ustawodawcy będziemy ewidencjonować zdarzenia dotyczące gospodarowania mieszkaniowym zasobem gminy. Następnie zmieniono objaśnienia do rozdziału 710.04, tam gdzie ewidencjonujemy plany zagospodarowania przestrzennego i nasz ustawodawca dodał nam objaśnienia, z których to objaśnień wynika, że rozdział ten obejmuje wydatki związane z opracowywaniem miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, w tym również odszkodowania i opłaty związane z uchwaleniem miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Czyli gdyby ktoś jeszcze miał jakieś wątpliwości, niejasności, co my tak naprawdę powinniśmy w tym 710.04 ujmować, no to tutaj ustawodawca wychodzi nam troszeczkę naprzeciw i odpowiada w tych swoich objaśnieniach, że właśnie tutaj